Wyobraźcie sobie sytuację, która wstrząsnęła polskim showbiznesem. Ryszard Rynkowski, znany piosenkarz i ikona muzyki, w niedzielę został zaangażowany w kolizję drogową, która wzbudziła wiele emocji i kontrowersji. Co gorsza, był pod wpływem alkoholu. Badania przeprowadzone przez policję ukazały, że w chwili zdarzenia miał on prawie 1,6 promila alkoholu w wydychanym powietrzu. To dowód na to, jak poważne były skutki jego decyzji. Po tym wypadku Qczaj, influencer i osobowość medialna, postanowił zabrać głos w tej sprawie i otwarcie wypowiedział się na temat Rynkowskiego, który od 3 lat stara się żyć jako trzeźwiejący alkoholik. W swoim wystąpieniu Qczaj szczerze przyznał, że wyraził frustrację w związku z zachowaniem artysty. Zamieścił post na Instagramie, dzieląc się swoimi przemyśleniami i wskazując, że trzeźwość potrafi przynieść niesamowite korzyści. Bycie trzeźwym to wspaniałe uczucie, podkreślał w swoim wpisie, dodając, że Ryszard Rynkowski powinien poważnie rozważyć terapię uzależnień. Nie jest to pierwsza waga warta uwagi wypowiedź, gdyż wiele innych znanych postaci również skrytykowało Rynkowskiego za jego nieodpowiedzialność. Qczaj podkreślił, że celebryci często bywają bezkarni, nawet w obliczu takich poważnych naruszeń, jak prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu. Jego słowa z pewnością trafiły do wielu, którzy z niepokojem obserwują, jak niektórzy artyści ignorują poważne konsekwencje swoich działań. W dalszej części swojego wpisu Qczaj dodał, że nieustanne powtarzanie błędów przez celebrytów budzi w nim frustrację i smutek. Mówił o tym, że świadomi publiczności powinni dawać dobry przykład, a nie powielać zaszłości, które mogą być niebezpieczne nie tylko dla nich, ale również dla innych użytkowników dróg. Dyskusje wokół Rynkowskiego i jego zachowania pokazują, że sprawa uzależnienia od alkoholu jest w Polsce poważnym problemem, nie tylko wśród znanych postaci, ale i szerszej społeczności. Qczaj dodał także, że warto przypomnieć, że nie tylko Ryszard Rynkowski znalazł się w sytuacji, w której alkohol miał wpływ na jego życiowe decyzje. Wspomniał o innych celebrytach, którzy również wpadli w podobne tarapaty, co podkreśla, że problem ten ma szerszy zasięg. Na koniec warto zwrócić uwagę na refleksję Qczają, który mówił o potrzebie wsparcia dla osób uzależnionych oraz o tym, jak ważne jest mówienie o takich sytuacjach w sposób otwarty i szczerze. Celebryci również mają swoje zmagania, ale jako publiczne osoby powinni starać się wzbudzać pozytywne emocje i być wzorem do naśladowania, zakończył swoje przemyślenia. Tak więc, śledząc sprawę Ryszarda Rynkowskiego, dostrzegamy nie tylko dramat jednostki, ale również potrzebę zmiany w postrzeganiu uzależnienia oraz odpowiedzialności wśród osób publicznych.